Witam Was serdecznie w tym krótkim filmie na temat Windows Phone'a. Chciałem Wam przekazać pewną informację, w jaki sposób zrobić sobie porządki na własnym pulpicie własnego smartfona. Tutaj do dyspozycji mamy Nokia Lumia 710, tak więc nie jest to najnowszy smartfon, Windows Phone 7.8, nie 8, ale wszystko jest mniej więcej idealnie tak samo w każdym innym smartfonie z Windows Phone'em. Jeżeli macie sobie tutaj na pulpicie różnego rodzaju jakieś ikony, tak jak tu widzicie, małe, duże, jeszcze mniejsze i tak dalej, i tak dalej, możecie sobie zrobić porządki na własnym tutaj pulpicie. W jaki sposób to robić? No właśnie Wam pokazuję. Wystarczy zmniejszyć sobie troszeczkę tych ikonek, tak jak widzicie, jak to robię. Czyli jeżeli zaznaczamy sobie jakiś kafelek, można sobie tutaj jest taka strzałeczka w dół pomniejszyć, znowu powiększyć. Niektóre kafelki można rozszerzyć jeszcze większe, żeby były na całą szerokość, ale to już sobie zaznaczacie, jak sobie chcecie. I zobaczcie, w ten sposób przytrzymując, możecie sobie przesuwać jak chcecie kafelki w ten sposób i dzięki temu robić porządki tak, jak sobie chcemy. Jak widzicie, macie też tutaj taką ikonkę u góry odepnij, wtedy ten kafelek zniknie stąd. Sorry, że takie popalcowane, ale akurat lampa jest włączona. I jeżeli chcecie zakończyć układanie ikonek, to już po prostu w dowolnym miejscu kliknąć albo poczekać. Jeżeli na przykład jakąś ikonkę stąd usuniecie, a chcecie ją ponownie sobie przywrócić, oczywiście przechodzicie sobie w prawo, tu strzałką albo po prostu palec. Tak? I na przykład Allegro, chcecie sobie ikonkę zrobić, to przytrzymujecie, przypnij do ekranu startowego, klikacie, o, w ten sposób. I już się pojawia ikonka z Allegro, jak widzicie. Wystarczy ją teraz sobie pomniejszyć, jeżeli byśmy chcieli. I już jest malutka. I tak w ten sposób możecie sobie szybko zrobić porządek na własnym pulpicie, żeby nie było takich wielkich kafelek, że musicie przelatywać góra, dół, góra, dół, co zajmuje niepotrzebnie czas. Myślę, że tutaj akurat cudów nie odkryłem, ale jak widzę, niektórzy nie mają tego poukładanego w ogóle. No i w związku z tym niezbyt to dobrze wygląda na ekranie, no i dłużej muszą poszukiwać jakichś tam swoich aplikacji. Ok, z mojej strony to tyle, tak więc układajcie swoje ekrany tak, żebyście mieli po prostu jak najmniejsze ikonki, no chyba że potrzebujecie jakichś treści, które będą się wyświetlać dynamicznie, no to te zostawcie oczywiście sobie większe, no ale wtedy, tak jak widzicie, im mniejsze ikonki, tym szybciej obsługujecie swojego smartfona. Z mojej strony to tyle, jak macie jakieś pytania co do Windows Phone'a, to po prostu pytajcie w komentarzach pod filmem. Trzymajcie się, pozdrawiam. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał ForumWiedzy.pl.